Okradli mój dom, ale nigdy nie będą poznać mojej historii. Ostatnie tchnienie spalonej ziemi. Dym wciąż unosił się z nad gruzów, gdy Lina zacisnęła palce na glinianym amulecie, który wisiał na jej szyi. Tylko tyle pozostało z domu, który jej babcia zbudowała własnymi rękami, cegła po cegle, historia po historii. Mężczyźni w czarnych mundurach zajęli nie tylko ściany, zabrali drewniane kufry z listami pradziadka, żelazne garnki, w których zimą gotował rosół z kurczaka, nawet starą zardzewiałą strzelbę, która wisiała nad kominkiem, bezużyteczna, ale pełna wspomnień. W imię postępu, mówili. To będzie droga. Zostaniecie przeniesieni. Ale Lina wiedziała, co oznacza przeprowadzka. Miało to na myśli blaszane chaty na obrzeżach miast, gdzie wiatr wył przez szczeliny, a dzieci wykaszlały kurz z placów budowy. Oznaczało to zapomnienie. Nie płakała, gdy widziała maszyny rozdzierające ziemię w miejscu, w którym jej matka, zgodnie z tradycją, zakopała jej łożysko. Zamiast tego splunął na ziemię i odwrócił się, kierując się w stronę jedynego miejsca, w którym mógł jeszcze znaleźć sprawiedliwość – gór. Stary Jeremiasz czekał na nią przy wejściu do jaskini, a jego twarz była naznaczona bliznami, które mówiły więcej niż jakakolwiek książka. Czy przyszedłeś prosząc o wojnę, czy o ziemię? Zapytał, plując w ogień, który trzaskał między nimi. Żadne z nich. Lina usiadła, wyciągając z kieszeni garść suszonych nasion. Przyszedłem prosić o pamięć. Jeremiasz roześmiał się, a jego głos był ochrypły jak żwir. Pamięć nie jest pytana, dziewczyno. Pamięć zostaje skradziona. Wiedziała, o czym mówił. Starsi opowiedzieli, jak wiele lat temu, kiedy inżynierowie przybyli po raz pierwszy ze swoimi planami i obietnicami, ludzie z gór spalili archiwa ratusza. Nie budynki, tylko papiery. Fałszywe umowy, kłamliwe mapy, dekrety podpisane cudzym atramentem i krwią. Jeśli czegoś nie ma na papierze, to nie istnieje, powiedział stary Antonio przed aresztowaniem. A tego, czego nie ma, nie można zabrać. Teraz mają kopię, mruknęła Lina. Wszystko jest na ich komputerach. Jeremiasz wziął kij i narysował na ziemi zarys zwierzęcia, którego nie rozpoznawała. W takim razie spalimy też komputery. Kiedy przybyli, miasto spało, tuzin cieni z twarzami pomalowanymi na szaro. Lina prowadziła, a mielit wypełniony teraz ziemią z gór, jakby dźwigał ciężar samej góry. Budynek ratusza był szklanym potworem, oświetlonym od wewnątrz jak latarnia. Wewnątrz pliki cyfrowe świeciły na serwerach, które nigdy nie zasypiały. Nie musieli wyważać drzwi. Nocny stróż, mężczyzna, którego siostrzeniec grał w piłkę nożną z kuzynami Liny, odwrócił głowę, gdy przechodziła. Nic nie widziałem, szepnął.
Serwery znajdowały się w piwnicy, w labiryncie przewodów i migających świateł. Lina nie wiedziała, jak korzystać z tych maszyn, ale Jeremias przyprowadził ze sobą szczupłą kobietę o palcach zwinnych jak pająki. Dounę Merysa, tak ją nazywali. W czasach, gdy papiery jeszcze się liczyły, pracowała jako maszynistka. To proste, powiedział, podłączając małe urządzenie do jednego z portów. Uważają, że postęp jest tylko do przodu. Zapominają, że powrót to także droga. Jedno kliknięcie. Przerwa. Potem ekrany zaczęły gasnąć, jeden po drugim, jak świece dmuchane przez niewidzialny wiatr. Pliki uległy uszkodzeniu, mapy rozpłynęły się w pikselach, dekrety stały się martwymi językami. Kiedy wszczął się alarm, było już późno. Lina nie biegała. Stała na środku pokoju, patrząc na płomienie, które Doune Merysa zapaliła na wydrukowanych dokumentach, w symbolicznym geście, na pogrzebie. Ogień polizał słowa wywłaszczenie, pożytek publiczny, godziwa rekompensata, słowa, które nigdy nie były sprawiedliwe. Będą nas ścigać, powiedział nerwowo jeden z mężczyzn. Niech polują, Lina dotknęła amuletu. Ale nas nie znajdą. Bo już nas tu nie ma. I nie kłamała. Kiedy przybyła policja, góra już ich pochłonęła. Ślady stóp zaginęły w krzakach, zapach zmieszał się z mokrą ziemią. To nie były duchy, były gorsze. Byli żywą pamięcią. Wiele lat później, kiedy oddano do użytku drogę, która miała przecinać górę, inżynierowie zauważyli coś dziwnego. Asfalt pękał w miejscu, w którym miał znajdować się dom Liny. Maszyny się zepsuły. Robotnicy przysięgali, że słyszeli śmiech na wietrze. Zła ziemia, mówili. Lepszy junyk. I odeszli. Droga zakręcała szeroko, omijając miejsce, w którym stał dom. Z biegiem czasu zak odrósł, stanowiąc kryjówkę dla węży i opowieści. Dzieci Nowego Miasta, te urodzone w betonowych budynkach, słyszały, jak ich starsi szemrali na temat kawałka ziemi, którego nikt nie mógł zająć. Jest tam kobieta, która mi nie pozwala, mówili. Ona nie potrzebuje ścian. Ona jest ścianą. I to była prawda. Lina wciąż tam była, siedząc w cieniu drzewa, które własnoręcznie zasadziła, a amulet był teraz pełen pęknięć, jak ziemia po suszy. Czasem, gdy wiatr wiał akuratnie, słychać było odgłos zardzewiałej strzelby uderzającej o ziemię albo zapach gotującego się bulionu z kurczaka. Ukradli mu dom. Ale nigdy nie poznaliby swojej historii.